Minęła właśnie w Radio Z.
Północ. Jest piątek, pierwszego września. Michał Krasucki, zapraszam na pierwsze dziś wydanie wiadomości Radia zet. A na początek sport. Rzuty karne rozstrzygnęły losy rywalizacji w decydującej rundzie kwalifikacji do Ligi Konferencji Europy pomiędzy Legią Warszawa a duńskim Midtjylland. Po regulaminowym czasie gry i dogrywce był remis jeden do jednego. Wojnę nerwów w konkursie jedenastek wytrzymali legioniści. W studiu Mateusz Ligenza z redakcji sportowej Radia zet. Dobry wieczór.
Tak jest, dobry wieczór.
Legia gra dalej, bo miała w bramce Kacpra Tobiasza.
I to podobnie jak w finale Pucharu Polski, bo to on był bohaterem. Ostatnia decydująca seria, więc szósta, bo w pięciu poprzednich nikt się nie mylił, bramkarze nie byli w stanie wyciągnąć piłki, a tutaj on w szóstej pofrunął jak Superman, wyciągnął. No i Legia rzeczywiście jest w fazie grupowej Ligi Konferencji, a wtedy ściągnął koszulkę i utonął w ramionach swych kolegów. Myślę, że dzisiaj Warszawa długo, długo nie zaśnie.
Z pewnością losowanie zespołów do fazy grupowej dziś po południu. A my zmieniamy temat. Inflacja spada, ale dalej jest powyżej dziesięciu procent. Według wstępnych danych Głównego Urzędu Statystycznego w sierpniu tego roku w porównaniu z sierpniem rok temu ceny wzrosły o dziesięć i jedną dziesiątą procent. To nie jest dobra wiadomość, mówi Radiu zet Małgorzata Starczewska-Krzysztoszek z Wydziału Nauk Ekonomicznych Uniwersytetu Warszawskiego.
Jeśli w zeszłym roku żeśmy wydawali sto złotych na, na jakieś towary, to w tym roku w sierpniu, dokładnie kupując te same towary, musieliśmy za nie zapłacić sto dziesięć złotych i dziesięć groszy. No to są naprawdę ciągle bardzo pokaźne kwoty wzrostu cen. Można powiedzieć, że było źle, jest źle i wszystko wskazuje na to, że będzie źle, jeśli chodzi o inflację.
W sierpniu w porównaniu z lipcem ceny praktycznie się nie zmieniły. Nieco podrożało paliwo, lekko potaniała żywność. Dziś ruszają wypłaty czternastej emerytury, to dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych brutto. Pełną kwotę dostaną jednak tylko ci, których emerytura albo renta nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Powyżej tej kwoty czternastka będzie zmniejszana zgodnie z zasadą złotówka za złotówkę. Potwierdzają się nieoficjalne ustalenia Radia zet. Jarosław Kaczyński wystartuje z Kielc, Mateusz Morawiecki z Katowic, Piotr Gliński z Warszawy, a Jacek Sasin z Białegostoku. Prawo i Sprawiedliwość odsłoniło karty i zaprezentowało liderów list wyborczych we wszystkich czterdziestu jeden okręgach. A o niespodziankach na listach PiS powie nasz reporter Rafał Miszajewski.
Niespodzianką bez wątpienia jest jedynka dla Pawła Kukiza w Opolu. Z kolei w Legnicy wyborczą lokomotywą PiS będzie marszałek Sejmu Elżbieta Witek. W Płocku minister sportu Kamil Bortniczuk, a w Olsztynie nieco niespodziewanie jedynkę na listach otrzymał minister cyfryzacji Janusz Cieszyński. W Chełmie, czyli okręgu, który graniczy z Białorusią, liderem listy będzie szef M S W I A Mariusz Kamiński.
I ta obecność pana ministra tam ma wymiar i praktyczny bardzo istotny, ale przede wszystkim ma także pewien wymiar symboliczny.
Tłumaczył prezes PiS, który wykluczył możliwość przedwyborczej debaty w Kielcach z kandydatem Koalicji Obywatelskiej Romanem Giertychem.
Minister Sprawiedliwości Zbigniew Ziobro będzie jedynką w Rzeszowie, a nazwiska wszystkich liderów list wyborczych PiSu znajdziecie na radio zet kropka p l.
Wygumkowali Okęcie z mapy polskich lotnisk, mówią posłowie Koalicji Obywatelskiej Michał Szczerba i Dariusz Joński, którzy dotarli do kolejnych rządowych dokumentów w sprawie warszawskiego lotniska. Jak mówią, PiS kłamie, bo plan na tereny i infrastrukturę po Okęciu już jest.
Nie można zbywać akcji spółki C P K, ale można zbywać nieruchomości spółki C P K. Jest furtka prawna, którą sami wprowadzili, żeby nieruchomości polotniskowe po likwidacji portu lotniczego zostały przekazane do sprzedaży.
Zdaniem posłów Jońskiego i Szczerby nic nie stoi na przeszkodzie wyprzedaży gruntów warszawskiego lotniska. Marcin Horała, pełnomocnik rządu do spraw C P K, zapewniał kilka dni temu, że nie ma mowy o sprzedaży lotniska Chopina i że nie można go prywatyzować. To były całkiem dobre wakacje dla branży turystycznej w Zakopanem, ocenia w rozmowie z Radiem Z Karol Wagner z Tatrzańskiej Izby Gospodarczej. Jak mówi, przez całe lato zajętych było od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent miejsc noclegowych.
Rozkręcaliśmy się może troszkę dłużej i faktycznie ten lipiec wystartował dopiero piętnasty, dwudziesty. Szczyt sezonu oczywiście w ramach długiego weekendu sierpniowego. No i ku naszemu zaskoczeniu, jak zwykliśmy zamykać sezon po dwudziestego sierpnia z kolei, to on ciągle trwa. Miniony weekend bardzo dobry, zaskakujący i ten ostatni wakacyjny, który zwyczajowo już był takim przygotowywującym dzieci na szkołę, jest też zaskakująco przyzwoity.
Górale czekają teraz na seniorów, studentów, którzy mają jeszcze wakacje oraz na przyjazdy pracowników z firm organizujących jesienią szkolenia i konferencje w Zakopanem. Blisko na uczelnię, z dogodnym dojazdem komunikacją, dobrym standardem i najlepiej niedrogo. Tego oczekują studenci, którzy już ruszyli na poszukiwania lokum na nadchodzący rok akademicki. Ofert nie brakuje i są bardzo zróżnicowane. A co z kosztami? Sprawdził reporter Radia Z Krzysztof Grządzielski.
Dobra informacja jest taka, że w końcu ceny najmu się ustabilizowały. Po wybuchu wojny w Ukrainie dostępność mieszkań spadła praktycznie do zera. Teraz jest w czym wybierać, ale jest też nieco drożej niż przed rokiem, przyznaje Magdalena Kalbarczyk ze Studenckiej Inicjatywy Mieszkaniowej.
Właściciele chcą tylko zarobić. Uczelnie w tym po prostu nie pomagają, bo pokoi w akademikach jest bardzo mało, jest bardzo trudno je dostać przez po prostu wyśrubowane oczekiwania na przykład progu dochodowego.
Analitycy Expandera policzyli, że w Warszawie w przeliczeniu na metr kwadratowy mieszkania czynsz wynosi średnio siedemdziesiąt jeden złotych. Drogo jest również w Gdańsku, Krakowie, Poznaniu czy we Wrocławiu.
Analitycy przypominają, że średni koszt najmu zależy od rozmiaru mieszkania. Im większy, tym czynsz w przeliczeniu na metr niższy. W schroniskach dla zwierząt lawinowo przybywa bezdomnych małych kotów. W samym Poznaniu jest ich teraz prawie czterysta. Na domiar złego wiele jest przyjmowanych z bardzo groźną dla ich życia chorobą wirusową kocim tyfusem. Katarzyna Frąckowiak z poznańskiego schroniska przekonuje w rozmowie z Radiem Z, że problem byłby mniejszy, gdyby ludzie sterylizowali swoje zwierzęta, a znalezionym na ulicy nie rzucali się na pomoc.
Człowiek po prostu trafia na taką grupę małych kociąt i zamiast poczekać dobę, obserwować z daleka te kociaki, Bo ta mama być może do nich wróci po prostu, nic jej się nie stało, zabierają je do nas. Tych kociaków już tej mamie oddać nie możemy, ponieważ ona już ich nie przyjmie, więc mama nie może ich wykarmić, a kociaki trafiają do nas na butelkę. My kadrowo też się nie jesteśmy w stanie już rozciągnąć.
Schroniska dla zwierząt proszą o pomoc, o mokrą karmę, podkłady higieniczne, ręczniki papierowe czy środki dezynfekujące. Przy kocim tyfusie ich codzienne zużycie znacząco rośnie. Teraz to wszystko. Na kolejne wydanie wiadomości Radia zet zapraszam punktualnie o pierwszej.
Radio zet. Pierwsze źródło informacji.
Radio zet i już.